Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, dwudziesty siódmy, tak, dzisiaj już siódmy marca dwa tysiące czternastego. Wczoraj wspaniałe spotkanie w Poznaniu. Wow, naprawdę wspaniałe spotkanie. Cieszę się ogromnie i, i cieszę się z tej obecności tak licznej ludzi i z tej pięknej organizacji tego spotkania. Fantastycznie. Zaczynamy czwarty rok współpracy z biurem Morinda Polska, e, działaniami tutaj na rynku polskim. Dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na taki temat. Najpierw skasować onych. E, Co mam na myśli? Mam na myśli to, że wielu, wielu, wielu ludzi, wielu ludzi wokół nas ma w umyśle takie pojęcie oni. Oni za mało płacą, oni tam nic nie robią nigdzie, prawda? Oni nie starają się o nasz rozwój, o naszą przyszłość. Oni nie tworzą miejsc pracy, oni, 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 oni. I oczywiście w tych onych mają na myśli rząd, mają na myśli firmę swoją gdzieś tam, w, czy zakład pracy, w którym pracują. Mają na myśli zawsze kogoś poza sobą. I wielu ludzi, bardzo wielu ludzi, kiedy przychodzi do marketingu sieciowego, tą mentalność onych wnosi. Wnosi, czyli zawsze ktoś jest winien, prawda? Ktoś ponosi winę za, za problemy, za porażki, za e, no nie, niewykorzystane <laughs> okazje i tak dalej, i tak dalej. Wierzę bardzo mocno, że jedną z pierwszych rzeczy w drodze do sukcesu w M L M-ie, w ogóle do sukcesu życiowego, do życia w radości, w szczęściu, w zadowoleniu, do tego wszystkiego, żeby naprawdę to życie przynosiło nam to, co najlepsze, jest skasowanie tak zwanych onych. Skasowanie tego pojęcia, że oni gdzieś tam jacyś, jakieś tajemne siły, jakieś dziwne rzeczy e, rzucają nam kłody pod nogi. Te kłody pod nogi tak naprawdę sami sobie rzucamy naszymi wyborami, wcześniejszymi wyborami, naszymi decyzjami, e, właśnie takimi, jakie podejmujemy. I taka jest, taka jest naga prawda. Taka jest prawda. Nie ma tutaj żadnej dyskusji. No, może jasne, zaraz się zaczną dyskusje, a te różne przypadkowe rzeczy, które się zdarzają i tak dalej. Spoko, spoko, spoko. Jeżeli myślimy pozytywnie, jeżeli działamy w kierunku celów, które ustawiamy, jeżeli wszystko robimy na fundamencie etycznym, czystym, legalnym, jeżeli traktujemy drugiego człowieka tak, byśmy chcieli sami być traktowani, jeżeli mamy pokorę do życia i jeżeli rozumiemy, że decydujemy o swojej przyszłości, ale to wszystko dzieje się w ramach tych praw, które rządzą tym światem, tym wszechświatem, tym wszystkim, co wokół nas, Wtedy możemy spokojnie żyć, wtedy możemy naprawdę iść do przodu i mieć tą satysfakcję w życiu, mieć tą radość. Pozbądźmy się tak zwanych onych w naszą decyzję, w naszych wyborach. To, co dziś zrobisz, kiedy wyłączysz ten, ten kijkowy szlak, to, co dzisiaj zrobisz, to są twoje wybory. Część z nich będzie konsekwencją wcześniejszych wyborów, wiele z nich, ale dzisiaj znów podejmiesz pewne rzeczy, pewne rzeczy zaniechasz, e, o pewnych pomyślisz tylko, choć ważne, ale nie teraz jeszcze, prawda? Inne, które są nieważne, powiesz, o teraz trzeba by to zrobić, bo mi się coś należy od życia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Skasować onych. <laughs> Bardzo ważne. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej.